Oczywiście trafiamy na przyjęcie towaru. Przyjęcia towaru trwają tutaj właściwie od rana do wieczora. Dobrze, że nie zamykają interesu. Czujnie obserwuję klientów, żeby każdy grzecznie włożył wszystko tylko do koszyczka. To nie bagatela, 20 tysięcy osób dziennie. Utarg 1 000 000 złotych. Żeby uchowaj Boże nie było manka.
W las!
Dzień dobry. Mam kartki na dziewiątkę. Jest dziewiątka?
Nie ma.
No jak to nie ma? Mam kartki na 2, 2, 3 jeszcze. Jest 2, 2, 3?
Rano była.
No to tak, nie ma dziewiątki, nie ma 2, 2, 3, to w takim razie co jest? Bo tutaj widzę puste półki.
Ocet w baniakach mamy.
No to biorę ten ocet. No. Jak jest, to jest.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body.
Abaddon, ten, tam masz kontenery amunicji, zabieraj.
Tak. I do auta, i do bagaja.
Nadejszła wiekopomna chwila.
Nadeszła.
Nadeszła. Otwarcie sklepu Pasjonaty.
Sklepu Pasja, trochę zmieniłem nazwę.
Pasja, a okej.
Tak, żeby nie mieszać, bo to będą sami mówić, że tu jakieś pan pasjonaci, anarchiści albo inne wynalazki. Sklep Pasja, przy strzelnicy Pasja, przy siedzibie klubu pasjonatów.
Pasjonatów. Co możemy, Adrianie, u Ciebie nabyć, pomijając kwestię broni, amunicji, póki, no myślę, że się już trochę uginają od właśnie różnych gadżetów. Powiedz tak po trochę właśnie o tym, co tutaj możemy znaleźć.
Znaczy tak, no
Wiadomo, że się rozwijacie, że otwieracie, że tego, nie?
tak, to początki to są ciężkie, wiadomo, no, ale staramy się, żeby było może nie dużo ilościowo wszystko, ale żeby w miarę wszystko też było.
Ale...
Czyli na przykład jak mamy jakiś olejek, to tam nie mamy tego kontenera, ale mamy przykładowo 10 sztuk. Jak kupicie, to kupimy 15, nie? No. Także staramy się, co o czym trzeba powiedzieć? Obserwowaliśmy wszystkie sklepy tutaj u nas w rejonie i wszystkie są tak bardziej ukierunkowane na myślistwo.
To prawda.
A my chcemy bardziej pod sportowców.
Pod sportowców.
Tak, no ja nie mam w ogóle żadnych korzeni myśliwskich, nie znam tej tematyki, dla mnie to jest całkowicie obce, aczkolwiek broń dla myśliwych jakąś mamy, ściągamy, amunicję owszem też mamy, wszystkie te podstawowe rzeczy.
I pod pieski. No. Dobrze, że to nie kot sąsiadów, nie?
No i w myśliwskim sklepie mogliby pomylić gościa, a my nie pomylimy, wiemy, że to pies.
No. Nie. Tak. <laughs>
No, także tak, chemia do czyszczenia broni, asortyment taki na zasadzie pokrowców, słuchawki, no to co sportowcy potrzebujecie, początki, a jak czego nie ma, to załatwimy.
To załatwimy. No ja się cieszę, bo przede wszystkim mamy w końcu w naszej okolicy stosunkowo blisko sklep, w którym możemy nabyć przede wszystkim pestki, których zawsze jest mało. Nie ukrywajmy, to się zawsze szybko kończy.
No i trzeba powiedzieć, sklep przy strzelnicy.
Przy strzelnicy, tak jest.
Tak, możemy, kupimy pestki, idziemy strzelać, kupimy broń, dostaniecie od Marcina wlepkę i po zakupie broni godzinówka idziecie za darmo na strzelnicę. Od razu z tego nowego poszczelacie sobie, co tam żeście zakupili.
Normalnie.
To taki dodatek, może nie jest to jakiś super finansowy bonus, ale jest zawsze opcja, bo czasu mało, nie masz, jak już znajdziesz czas po tą broń, no to nakłamiesz kobiecie, że była kolejka, a jeszcze sobie popstrykasz w tym czasie, no.
Dokładnie. Dokładnie, ale właśnie nie każdy sklep może sobie na to pozwolić, więc to jest duży, duży atut na pewno.
No nie, nie. My chcieliśmy mieć wszystko w jednym miejscu, także chyba już mamy wszystko, jeżeli chodzi o sport.
Okej, okej. Sobie podłubiemy w zębach trochę. O, nagrywa się. Jest ze mną Marcin. Marcin, który tutaj właśnie będzie Was witał na sklepie w Łagowie. Kilka słów od siebie.
No co, witamy w nowo otwartym sklepie Pasja. Zapraszamy wszystkich miłośników strzelectwa, broni. No jak będą jakieś wszelkie pytania, postaramy się udzielić odpowiedzi na tyle, ile będziemy mogli. No i ogólnie zapraszamy do odwiedzin.
Dokładnie. Jeśli macie po prostu ochotę coś kupić, coś zamówić, Marcin tu na pewno i doradzi, poradzi, jak na tyle, jak będzie potrafił.
To ja, Marcin, nie przeszkadzam w dopijaniu kawki. Trzymaj się.
No, na ten moment mamy w ofercie głównie, tak jak mówiłem, broń sportową. Mamy też również jakieś tam sztucery, karabinki dla myśliwych. Z broni sportowej i myśliwskiej posiadamy broń takich marek jak Mossberg, Glock, Canik, Cześkę mamy, czyli CZ. I mamy jeszcze jakieś parę trochę wynalazków, trochę coś używanego. Cały czas coś tam kombinujemy, coś tam nowego ściągamy i z biegiem czasu będzie tego coraz więcej i będzie ciekawiej.
Będzie ciekawie. Jak nie ma, to załatwimy, tak?
Tak, jak najbardziej.
Mamy tu, tak jak mówię, wszelką chemię, mamy trochę optyki, zestawy słuchawkowe, zbijaki, noże. Sezon na komary się zaczął, mamy też preparaty właśnie tutaj chroniące nas przed tym.
Okulary OPC,
Okulary OPC, bardzo fajne. Rifle, tak, cukierki, jest kwiatek.
cukierki, kwiatek jest, no.
Rifle CX też tutaj gości, firma wszystkim chyba już dobrze znana. Tutaj.
Zapomnieliśmy jeszcze powiedzieć, mamy jeszcze wystawę szpeju, nie wiem, co tu się mówi na to szpej, militarny firmy Torogear Adriana Wąsika.
O, właśnie.
Mamy w tym momencie ekspozycję, zobaczymy, także jak to się będzie rozwijać. Na ten moment mamy, można zobaczyć, tam są fajne rozwiązania. Adrian robi jakieś takie sobie wynalazki pod siebie, jest sam żołnierzem, więc wie co i jak, co ma być.
Tak.
Przerabia też szpej, który macie, ale robi też swoje.
To Roger.
Od podstaw.
Tak jest, tak.
You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Moja Monika opowiadała, jedzie gościu na rowerze, taki napierdzielony. Ta już pewnie nagrywa, czy nie? No i dobra, nie nagrywa.
No wiem. Niech się nagrywa.
Napierdzielony, byś miał wstawkę. Napierdzielony, policja go zatrzymuje, nie? Z roweru siada. Dobry, dobry, dokumenty. Nie mam. Jak się pan nazywasz? Czekaj, panie. Policjant czeka. Mija trochę czasu. Pada znowu pytanie. Panie, jak pan się nazywasz? No czekaj, panie! I tak jeszcze ze trzy razy okazało się, że gościu miał na nazwisko Czekaj.
<laughs>
No.
Dobra.
Dobra.
Przyjechało troszeczkę zabawek do Ciebie. Mamy gloki od różnych kolorków do koloru do wyboru.
Różowych nie brałem.
Różowych nie braliśmy. Ok. Cześka SP01. Bardzo fajna spluwa. Ja sobie smaczek zostawiam na koniec, ale dobra. Mamy bardzo ciekawego Stoegera, który ma cholernie wysokie przyrządy.
Ciekawe, który to? Wysokie przyrządy.
Są to światłowodowe, zielone przyrządy, ale no kurczę, fajnie się to prezentuje.
Może generalnie chodzi, jak amunicji braknie, żeby napastnika jeszcze dobić tymi przyrządami, bo one dość niebezpieczne.
Tak jest. Można kuć w oczy.
No.
Wiem, że jest dużo zapytań o kaniki. Tutaj mam w rękach Elite Combata.
A więc jak ktoś szuka kaników, to zapraszamy tutaj na strzelnicę Pasja, bo niedużo tego w Polsce na razie jest, nie?
No chwilowo jest mały debet.
Jest mały zastój. Tak jest. I bardzo, bardzo fajna ciekawostka. Jest to 22 boczniak. Jest to Taurus, czyli brazylijski pistolet w wersji competition, nie? Mamy tutaj właśnie...
Tak. TX22 w wersji Competition.
Dokładnie. Mamy tutaj kwestię właśnie możliwości no kosmita.
Taki trochę kosmita, nie? Ale fajny, fajny.
Trochę udaje beretę.
Tak.
Możemy tu zamontować właśnie sobie kolimator. I wiem, że chyba Taurus jako też jeden z niewielu, tutaj możemy oddawać też suche strzały, z tego co się orientuję, bo oni coś tam robili.
Tak słyszałem, ale ja i tak na klientów krzyczę, bo jakoś ja mam ciarki jak z boczniaka.
No dokładnie, dokładnie. Ale szczerze leży fajnie w łapce i jak ktoś chce fajnego, niedrogiego boczniaczka, to
No mamy też zwykłe, ten akurat jest troszkę droższy, bo tam troszkę ponad 3000, tak.
dokładnie tak. On ponad trójeczkę, nie? No ale patrząc...
Ale mamy i podstawową tą wersję popularną TX22.
No dokładnie, więc tutaj mamy takie smaczki, takie ciekawostki.
Oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Dojechały sejfy.
Tak, już prawie nic nie zostało.
I to bardzo, bardzo, bardzo dobra wiadomość. Pokażemy jeszcze troszeczkę broni długiej.
A i owszem.
Jeżeli chodzi o coś fajnego dla dzieciaczków, no i nie tylko, w sumie wszyscy jesteśmy dzieciakami.
Co? Ja to tylko... Oho.
Mamy tu fajne rozwiązanie. Pompiczkę na 20.
Strzelba, karabinek. No to...
To jest pompka na 22 LR, jakby ktoś nie wiedział, od Rosji. Ciekawe i pierwszy raz mam w rękach. Karabinek.
Tak, strzelba.
Strzelba, przepraszam. Strzelba.
Karabinek, pompka. Jakoś tak.
Pompka na boczniaka.
Nie, spoko.
Pompka na boczniaka od Rosji.
Abstrakcja.
Tutaj mamy również na boczny zapłon już chyba
Całkiem budżetowy, chyba najtańszy na rynku dostępny karabinek, jaki można kupić.
dokładnie. No ale hula, ludzie nie narzekają.
Ale co dla dziecioka? Pewnie.
Można sobie właśnie pobawić się z dzieciakami, czy też w ogóle zapoznawać kogoś pierwszy raz z jakimś tam broń, bo to jest po prostu leciutkie.
Lekkie to to jest.
Fajna sprawa.
Lufa, patrzyłem, lufy proste.
No. <laughs> Masz też troszeczkę od Mossberga i właśnie ja tu widzę pompkę, ale tutaj jest coś ciekawszego.
Tak.
To jest...
NVP Chassis w 6,5 Creedmoorze.
O kurczę.
No lufa gruba.
No.
Każdy facet od razu zauważy, że tutaj jednak przekroju trochę jest.
Aha, dokładnie, dokładnie.
Tak. Kojarzę, kobiety też na to zwracają uwagę. Jak z taką lufą parujesz na strzelnicę, no to
Ponoć wymiar nie ma znaczenia, tak? Ale jednak ten.
i wiesz, to trzeba było... No o, to. Mówią mały wariat, czy co tam. Nie wiem, jak to się obsługuje, szczerze mówiąc, to Marcin, który tutaj jest, to ma taką tylko w 308.
Bardzo fajna sztuka, no. Aha.
No, a myśmy chcieli coś wziąć takiego, powiedzmy, w bardziej precyzyjnym kalibrze, nie? Magazynek trzeba wcisnąć, żeby przeładować.
No. Tak. O, to poczekaj.
Tu nic na ten temat ja nie dodam, bo to jakby ja tam fakultetu z tego nie porobiłem.
Ja również nie zamierzam.
Wiesz, jakby do tego dopiąć dwójną, optykę założyć, to wszystko, jakiś może jeszcze tłumik tam na gwint naciągnąć, no to by bardziej w taktykalu było, nie?
Tak. Ale podoba mi się. No i klasyka, no chyba tak jak, nie wiem, Glock jest wśród pistoletów tym takim wołem roboczym nazwanym, tak samo Mossberg, więc
Tak samo Mossbergi. Tu to jest 500, nie? 500A chyba.
500. Okej.
No.
Więc jak chcecie się doposażyć w najbardziej niezawodny alarm na świecie, straszak.
No mówią, że jak kupi się strzelbę Mossberga, to się zostaje z nią już do śmierci, bo nie mówię, że Turki są złe, ale to jest, to żre wszystko, co tam nie włożysz, to...
Dokładnie. Ale Mossberg to Mossberg. Wiem, że jest tutaj tych sztuk też troszeczkę Mossberga w różnych tam formach.
Tak.
Więc naprawdę zapraszamy. Jest tu na czym zawiesić oko i nie tylko, no, trzeba tutaj zrobić zakup, a nie zawiesić oko.
Nie, jeszcze jest Marcin, nie?
Jest jeszcze Marcin.
No.
No na Marcinie, drogie panie, też można zawiesić oko, tak?
No nie do końca, bo obecnie zajęty.
Okej, tego nie było, dobra. <laughs>
Stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, Give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. And twist.
Dobra, Adrian, zapraszamy tutaj.
A no, a i owszem, tak jest.
Zapraszamy tutaj do sklepu.
Niech Marcin trochę pomarudzi, że ma za dużo pracy, a pewnie.
Dokładnie. Praca się przyda. Ja życzę przede wszystkim powodzenia.
Nie dziękuję, bo niby się nie dziękuję.
Tak jest.
Jakbyście potrzebowali coś konkretnego, ogarniamy, ściągamy, robimy lepsze ceny wtedy. Śmiało piszcie, na maila dzwońcie, a w sumie do Marcina, to lepiej maila piszcie, bo ja mail odczytuję. I ja ceny ustalam, także zrobimy co możemy.
Więc dziękuję Ci za gościnę tutaj u Ciebie. Na pewno tutaj będę witał dość często. Serdecznie Was pozdrawiamy. Dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się, cześć. Bo, bo.